Na żywo. Nadaję na żywo. Ja sobie bym wziął na drugi monitor. <clears throat> Można jakoś linki wysyłać? Ty. Halo? Nadaję już? Nadaję.
Klika.
Jak mam tego linka? Czekaj, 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 muszę... Muszę linka w tego. Wy, wyślę ci jeszcze innym. To sobie wbijesz najwyżej. O, mam na żywo. X D. Co ja robię ze swoim życiem? Jak ja mam kurwa linka wysłać? Znaczy kurde. Ej, mi się wydaje, że ja dostanę szybciej bana. Ej, nie wiem, mi się wydaje, że ja dostanę szybciej bana niż, niż, niż to jest możliwe w ogóle.
Ale to będziesz gadał.
Co?
Ale to będziesz gadał.
Nie, ja się... Ja się, ja się tylko... Ja dostanę tak szybciej bana niż ci się wydaje. Boże święty, co ja robię ze swoim życiem? Jeszcze w ogóle mam kamerkę wykrzy... Czemu ja mam kamerkę? Ja widzę swoją kamerkę z lewej strony. Tak jakby, a nie wiem, o co chodzi.
Ale ona, ona też tak samo miała z kamerką.
Ja nie wiem, nie pamiętam.
Że miała lewo i prawo kamerkę.
Nie wiem, a nie wiem, jak jest Naoma. A może ja już bana mam? <laughs> Czy nie jeszcze? Ej, ale by był przypał.
O, będzie debil, nieźle.
Elo! Ej, nie. Ja, zro- ja dosta- to będzie mój najszybszy ban w historii tego YouTube'a, rozumiesz? <clears throat> Dobra, Rudzielec, odpalamy? Rudy.
No. A nie, nie to jest?
No, nie- znaczy streama mam, ale tego. Jak to się nazywa? Nie, Ome. Ej, no czemu on tak wykrz... Ja w ogóle siebie inaczej widzę tu niż tu. To jest zry... zryte. Ale Casti. Słońce cię tak świeci mi. Hello. Ej, ze mną Fortnite?
Elektryczny pił.
Ej, ja w ogóle... Ej, ja jestem chyba głupi trochę. Ej, poczekaj, bo... Ej, ja jestem głupi, człowieku. Przecież... Ej, ja jestem chyba... Ja jestem chyba tępy.
Zrobiłeś?
No ja mam włączonego live'a, a, a jak ludzie mają widzieć, co, co, ja, co ja nagrywam? Przecież ja nawet... <laughs> Ja chyba... Oni nawet tego nie widzą. Ej, nie. Ej, chłopie, w ogóle ja, ja stąd wychodzę, nie? Ja, ja idę na kika. Ja ci mówię, no rel, no ej, ale w ogóle, Rudy, ja z Maćkiem w ogóle mam taki pomysł, że na Kiku będę robić za cwela i będę popularny przez to. Znaczy, w takim sensie, że będę robić takich głupoty jak Ginold, czy, czy ktoś inny. No przecież udostępniam ekran, kurwa, już udostępniam, cicho bądź. No i... i co?
To jest ten? Na ciebie?
Nie no, mam. Ale muszę ekran udostępnić, no i ten. Ja będę chłopie za tego robić. Jak to się nazywa? Za... Nie za pajaca, za cwela. <laughs> Ja... No zobaczysz, ale to odda. Co?
Kogoś ten?
Ale to nie chodzi o upokorzenie. Bana dostanę, zaraz obiecuję. Kurwa. Halo. Aha.
Pierdol się. Nie, no zaraz bana dostanę. Ja nie umiem tak. Ja nie um ja nie umiem tak.
To jak gadać?
Nie, nie umiem tak spokojnie gadać. O kurde, siema. <laughs> No nie mogę. Co? Co mam powiedzieć?
To jest fajna kurwa.
A, no to było wcześniej mówić. Mhm. Ej, czemu? O, przycisk mi się pomylił.
Komu?
Nie słychać. No nie, no jak nie słychać, jak nie słychać? Kolejne problemy techniczne, już mam dosyć. Ja już więcej się... Nie, ja zmieniam się na Kika. Ja już, już mówiłem, że zmieniam się na Kika. Poczekaj. <laughs> Jak nic nie słychać, ale słychać mnie? Słychać mnie? Czy nie słychać mnie? Rudy, wejdź na streama i zobacz, zobacz, czy mnie słychać.
Na YouTubie?
No, wysłałem ci linka. Tak ciebie. Jak mnie nie słychać? No nie, na pewno nie. To jest jakieś... Chyba że już mnie wyciszyli, człowieku. Tak ciebie. No jak to odpowiedziałaś? No to mnie słychać w takim razie. <clears throat> Na ome ludzi nie słychać. Ciebie słychać, ale ludzi nie słychać, tak?
Jak było?
Ich na ome nie. Mm. Ale... Jakbym... Czekaj. Jakbym stricte udostępnił.